Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć, co tak naprawdę się obecnie u mnie dzieje. Otóż może zacznę od tego, że mieszkam w Holandii i jestem zatrudniona przez agencję. Jakiś czas temu, właściwie kilka dni temu, dowiedzieliśmy się, że miejsce, w którym mieszkamy, zostało rozwiązane, umowa została rozwiązana i musimy się przenieść. Także przenosimy się na tak zwany hotel tutaj. Dostaliśmy pokój dwuosobowy i wszystkie osoby, które tutaj mieszkają, przenoszą się właśnie tam. Jest to hotel, na którym mieszka 20 osób w jednym budynku, także będzie to dość duże wyzwanie dla mnie, szczególnie jeśli chodzi też o nagrywanie. Mamy tam dwie kuchnie i mam nadzieję tylko, że ilość ludzi na jednym domku mnie nie przytłoczy. Powiem Wam, że bardzo ratuje nas fakt, że mamy wspólny pokój, mamy pokój duży, w którym jesteśmy w stanie umieścić sporo rzeczy, dużo większy pokój niż ten, no i sam fakt tego, że jednak będziemy razem, a nie tak jak teraz tutaj osobno. I będzie tam też mój tata, ma osobny pokój pod nami. Mam nadzieję, że nie wyjdziemy na tym źle. Oczywiście pokażę Wam całą przeprowadzkę. Z jednej strony ogarnia mnie delikatny strach przed tym, jak to wszystko będzie to wyglądało. Czy osoby na tym domku będą w porządku? Nie wiem, nie chcę tego określić negatywnie. Mam nadzieję, że po prostu ze wszystkimi uda się dogadać, że nie będę też miała problemu na przykład ze zrobieniem <laughs> prania czy jedzenia sobie, bo wiadomo, że może być tak, że większość osób będzie miała na przykład poranną zmianę i wszyscy nagle się zrzucą do kuchni albo coś takiego, ale chcę właśnie sobie stworzyć taką swoją przestrzeń w pokoju, gdzie będę miała miejsce do pracy, kącik kawowy, będę mogła sobie rano ze spokojem zrobić kawę. My mamy też ten plus, że w pokoju mamy lodówkę, więc możemy sobie ewentualnie jakieś kanapki przyrządzić w pokoju, czy wypić kawę, a obiady robić już na dole. Kolejny plus jest taki, że będę miała troszkę bliżej rowerem do pracy. Minus jest taki, że znowu muszę się przeprowadzić, a za tydzień znowu się przeprowadzam. Mam dosyć przeprowadzek. Uwierzcie mi, że w zeszłym roku przeprowadzałam się 3 razy i w tym roku też się przeprowadzam po raz trzeci, więc no jest to dużo dla mnie i kiedyś chcę stworzyć sobie takie swoje miejsce, gdy będzie mnie oczywiście na to stać, nazbierać pieniądze i stworzyć sobie takie swoje miejsce, w którym już będę się czuła dobrze, kupić sobie z Maciejem jakieś mieszkanie albo sobie coś razem wynająć tak na stałe, wiedząc, że tam zostaniemy. No bo tak jak Wam opowiadałam w kwestii mieszkania w Poznaniu, no to nie spodziewaliśmy się tego, że oboje wylądujemy w Holandii, ale tak potoczyło się nasze życie, więc po prostu stwierdziliśmy, że zrezygnujemy z mieszkania w Poznaniu, no bo i tak nas tam nie ma, więc udało nam się tą umowę o miesiąc skrócić. A teraz, gdy Maciej ma na różne zmiany do pracy, to wychodzi, że tylko za tydzień możemy jechać na weekend do Polski razem i ogarnąć to mieszkanie, więc wychodzi tak, że teraz w tym tygodniu przeprowadzam się na nowe Lokum w Holandii, a za tydzień jadę do Polski i mam 12 godzin na przewiezienie wszystkich rzeczy do mojego domu rodzinnego, a jest tam jednak sporo rzeczy, bo mamy tam wielki stół, mamy sporo mebli tam takich, no może nie za dużych, ale tam na przykład na balkonie bardzo dużo naczyń, dużo rzeczy w kuchni. Nie będzie to może najlepszy <laughs> weekend w moim życiu, ale mam nadzieję, że wszystko uda mi się ogarnąć i potem już na spokojnie będę sobie żyła. I później, gdy już będę miała 3 tygodnie wolnego, bo tutaj jest w Holandii coś takiego, że są wakacyjne, jest taki postój w sierpniu i wtedy w ciągu tych 3 tygodni wrócę sobie do Polski i będę ogarniała mój pokój w domu rodzinnym z tymi wszystkimi rzeczami, żeby to jakoś fajnie zorganizować. No i mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną dzisiejszą przeprowadzkę, dekorowanie mojego nowego pokoju, naszego nowego pokoju i mam nadzieję, że uda mi się tam po prostu stworzyć taki domowy klimat, w którym będę czuła się dobrze. Trochę przeraża mnie jeden fakt, że każdy ma swojego chipa, na którego otwiera zarówno pokój, jak i toaletę, jak i szafkę w kuchni na przykład. I boję się, że gdy pójdę w nocy do toalety, to zapomnę tego chipa, bo inaczej nie wejdę do pokoju. Więc istnieje takie ryzyko, będę musiała się bardzo pilnować z tym wszystkim. Przywieziemy sobie też pewnie kilka rzeczy z Poznania, bo teraz będziemy mogli sobie połączyć właśnie te łóżka, co są tutaj, w dwa w jedno i będziemy mogli w końcu spać razem. Także przywieziemy sobie wtedy pościel z Poznania i myślę, że tak pomału będziemy się tam urządzać, a ja Wam stopniowo w tych różnych vlogach będę pokazywała, co się u nas w tym pokoju zmieniło. Mam tylko nadzieję, że już tam zostaniemy i nie będziemy się po raz kolejny przenosić, a pomału będziemy sobie odkładać pieniądze na jakąś tam naszą wspólną przyszłość i pomału to wszystko się poukłada. Więc zapraszam Was na dzisiejszego vloga z przeprowadzki i mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną dzień. Zrobię Wam szybkie oprowadzenie po naszym pokoju. Na razie jest tutaj totalny rozpierdziel, ale tak wygląda nasz pokój. Mamy otwarte okno, więc mamy tutaj teraz przyjemnie chłodno, może być tylko trochę hałas. Ale wygląda to tak. No mamy tutaj mnóstwo naszych rzeczy, ale pokój jest naprawdę wielki, przestronny, więc myślę, że jak to wszystko się poukłada, to będzie ładnie. I jeszcze dokupiliśmy Taką narzutę na łóżko zieloną, bo stwierdziłam, że no zielona fajnie tutaj ożywi wnętrze i jeszcze taki pojemnik dodatkowo, jakbyśmy musieli wsadzić jakieś rzeczy. No i tak to wygląda. Łóżko sobie potem przestawimy. Tutaj mamy taką naprawdę pojemną szafę. Przepraszam Was, bo mi się strasznie ręce trzęsą. Więc mamy tutaj taką podwójną i myślę, że jakoś się zmieścimy. Na razie jest nieźle. Będziemy teraz przenosić łóżka. Nie wiemy za bardzo, co zrobić z naczyniami, bo mamy do dyspozycji dwie szafki na dole, ale przestał działać na jedną chip. Po prostu nie idzie jej otworzyć. Wsadziłam tam mnóstwo produktów i teraz nawet nie mamy do niej dostępu, więc nie wiem, będziemy musieli coś wymyśleć. Zastanawiam się też, co zrobić z naczyniami, więc na razie wsadziliśmy je do takiego czarnego pojemnika. Ale no nie mogą tutaj być, bo się kubki przewalają i tak dalej, więc będę też musiała coś wymyśleć. No a teraz robimy przemeblowanie, już udało mi się ogarnąć wszystkie rzeczy w szafie, więc zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. A potem moja ulubiona część, czyli dekorowanie. Tamto łóżko przesuniemy tutaj, RTV-kę przesuniemy tam. Nie wiem jeszcze, co zrobię z moim biurkiem. Chcielibyśmy też zrobić tak, żeby lodówki za bardzo nie było na widoku, więc bardziej gdzieś tam za szafę. Ale zobaczymy, bo tam raczej nie ma kontaktu, będziemy kombinować i mam nadzieję, że uda mi się to zrobić tak, jakbym chciała. Pewnie jeszcze jutro pójdę kupić jakieś świeże kwiaty, albo może dzisiaj jeszcze dostanę i stworzyć tutaj taki przytulny klimat. Udało nam się poukładać w szafie, więc tak to wygląda. Tak naprawdę większość rzeczy jest jak zwykle moja, tutaj zresztą podobnie, torebki, buty. Tam u góry mamy jakieś takie rzeczy, na przykład patelnię, którą nie wiedziałam, gdzie wsadzić, więc na razie jest tam. Ale cieszę się, bo udało nam się zmieścić w tą szafę. Byliśmy jeszcze na szybkich zakupach, żeby mieć co jeść na jutro. Macie jutro, żeby miał co jeść też do pracy. I wzięłam już pierwsze kwiatki, które wsadzę do wazonu i sobie tutaj postawimy, żeby było ładnie. No i tak ogólnie zrobiliśmy takie szybkie zakupy, ale ja jeszcze jutro pojadę na jakieś większe. Tutaj mam taki zachód słońca na sobie. Także mamy taką bagietę na jutro. No i jeszcze tutaj parę rzeczy. Wzięłam też kawę do ekspresu i dla testu wzięliśmy nową latte macchiato karmelową.
Dobra, mamy pizzę, drugą jeszcze będziemy teraz grzali i będziemy już odpoczywać, dokończę jeszcze robienie łóżka i tak naprawdę mamy już tak w miarę zrobione. Jutro jeszcze zrobię jakieś zakupy i widzimy się pewnie jutro. Właśnie będę jechała rowerkiem sobie do Turka, bo zapomnieliśmy wziąć jakiegokolwiek mięsa z naszego poprzedniego mieszkania i wszystkiego z zamrażarki tak naprawdę, więc jadę po jakieś mięsko, jakieś warzywa i muszę znaleźć jakiegoś fajnego kringloopa tutaj w pobliżu, bo jednak z tamtego mieszkania miałam blisko do kringloopów, tutaj mogę mieć troszkę dalej, ale widziałam, że są fajne ścieżki rowerowe, gdzie jest dużo natury, więc może Wam co nieco tam pokażę. I chciałabym kupić nam czajnik, żebyśmy mogli sobie tutaj robić herbatkę, no bo wiecie, ja chcę tutaj stworzyć jak najbardziej taki domowy klimat, więc zobaczymy. Jest, powiem Wam, tak gorąco dzisiaj na dworze, troszkę sobie tutaj pozasłaniałam rolety, żeby się tutaj nie ugotować, ale właśnie może uda mi się dostać jeszcze w Kringloopie wiatrak, bo bez tego może być później tutaj ciężko. No jest 30 stopni jak nic, dzisiaj chyba ma być 30, więc całkiem sporo. Zrobiłam sobie taką ulizaną fryzurę, takiego koka, żeby mi tutaj nic nie przeszkadzało. Ubrałam tą moją lnianą sukienkę, bo słuchajcie, nie mam tutaj ani jednej pary spodenek krótkich, więc będę musiała sobie przywieźć za tydzień, jak pojadę do Polski. No i ogólnie przywieźć sobie kilka letnich ciuszków, bo czuję, że tutaj w pełni idzie lato. Tu sobie powiesiliśmy te obrazki i powiem Wam, że super według mnie się sprawdziła ta narzuta z Action. Ona kosztowała 15 czy 16 euro, więc myślę, że całkiem spoko, a na wymiar jest po prostu idealna. Stwierdziłam, że wezmę właśnie taką ciemnozieloną, bo potem jak kupię jakieś roślinki, no to fajnie będzie z nimi współgrała. Tutaj mamy te dwie półeczki i tutaj właśnie brakuje mi jakichś takich żywych roślin. Co prawda ta roślina jest żywa, ale bym chciała tutaj jakąś monsterę albo coś takiego, żeby to jakoś fajnie ożywić. Więc może jeszcze dzisiaj dokupię jakieś kwiaty żywe. Tutaj na razie jest biurko Macieja, co prawda, ale jeszcze sobie tutaj laptopa nie rozłożył. Tutaj mam właśnie ten jeden bukiet kwiatów, ale chciałabym mieć mimo wszystko ich trochę więcej.
No i co, tutaj mamy zlew, tutaj na razie takie mydło postawiłam, ale muszę kupić jeszcze trochę chemii, żeby ten zlew tutaj wyczyścić i to lustro wyczyścić, bo zarówno to lustro, jak i to lustro jest już delikatnie brudne, więc musiałabym kupić jakiś płyn do szyb. Tutaj lodówka, kącik kawowy, który jeszcze nie jest skończony. Będzie tutaj na pewno stała jeszcze cukierniczka i chciałabym kupić może właśnie w Kringloopie jakiś taki słoik na tą kawę, żeby tutaj postawić, żeby ładnie wyglądało. No a tutaj na razie mam biurko, no i w sumie tyle. Wróciłam z Kringloopa i pokażę Wam, co kupiłam. Wzięłam nam garnek, żebyśmy mieli już taki swój, więc dałam za niego 3,5 euro już razem z pokrywką. Wzięłam też taki pojemnik z myślą o herbacie, żeby tutaj powsadzać do środka i zrobić sobie tam taki kącik kawowo-herbaciany za euro 50. I wzięłam jeszcze taki pojemnik, może do cukru albo do czegoś będzie pasował do reszty, więc takie coś za 1 euro. Zrobiliśmy karmelową kawkę i będziemy oglądać. <laughs> Tak, będziemy oglądać Pamiętniki Wampirów. Po 100 latach udało mi się namówić Macieja na oglądanie. Mamy który odcinek? Sezon drugi, 10. odcinek, więc teraz według mnie zacznie się najlepsze. Wkroczył Elijah i teraz będą najlepsze odcinki, więc zjedliśmy lody.
Elijah.
Właściwie Maciej już zjadł, ja tutaj jeszcze jem. Kawka i będziemy już sobie oglądać i chillować.